Dwie wiązki elektronów skierowano prostopadle na dwa jednakowe ekrany EA i EB. W jednej z tych wiązek elektrony były rozpędzone do większych prędkości niż w drugiej wiązce. Przed każdym z ekranów na drodze obu wiązek elektronów znajdowała się płytka z układem dwóch równoległych, bardzo wąskich szczelin leżących bardzo blisko siebie. Odległości pomiędzy szczelinami w obu płytkach były takie same, a ponadto odległości każdej z płytek do ekranu były sobie równe. Zaobserwowano, że elektrony padające na ekrany utworzyły różne obrazy w postaci prążków, podobne do tych, jakie ukazano na schematycznych rysunkach poniżej. Zaznacz właściwe dokończenie zdania wybrane spośród AB oraz jego poprawne uzasadnienie spośród 1, 4. Wiązka elektronów rozpędzonych do większych prędkości utworzyła obraz na ekranie, mamy powiedzieć którym, co można uzasadnić przez odwołanie się między innymi do, i tutaj mamy się odwołać do jakichś praw. Wróćmy sobie do rysunku i popatrzmy, co się tutaj dzieje. Mamy tutaj dwie wiązki elektronów i jedyna rzecz, którymi ona się różnią, te wiązki, to jest prędkość. Jedna wiązka ma większą prędkość niż druga wiązka, tylko nie wiemy, która wiązka to jest która. Tak, tu są jeszcze odległości między szczelinami, ale podano, że one są takie same. Jest ta odległość szczeliny od źródła. Jest powiedziane, że ona jest taka sama. Są takie same ekrany. W związku z tym widzimy, że jedyne, czym się różnią te wiązki, to jest prędkość tutaj elektronów emitowanych. A jaki jest wynik tego doświadczenia? Jaka jest różnica w tym wyniku? Zauważmy, że na pierwszy rzut oka ciężko powiedzieć, czym się różnią te obrazy. Natomiast jeżeli się wnikliwie popatrzymy, no to okaże się, że te odległości tutaj prążków, to jest jakaś odległość pierwsza, tu jest odległość druga, no i widzę, że ta odległość jest mniejsza od tej odległości, ale nam bardziej chodzi o porównywanie tych dwóch ekranów, tak? Więc jeżeli ja sobie tu też zmierzę tę odległość pierwszą na ekranie B, no to jak porównam sobie to z odległością pierwszą na ekranie A, no to okaże się, że na ekranie B ta odległość jest większa niż na ekranie A. No i teraz tutaj to, co nam powinno się skojarzyć w ogóle z tym doświadczeniem, to jest doświadczenie Younga. Bo doświadczenie Younga polegało na tym, że przepuszczane było światło spójne przez dwie położone blisko siebie szczeliny i obserwowany był właśnie obraz interferencyjny. I w tym doświadczeniu Younga został wyprowadzony wzór na warunki maksimum i minimum. Te kropki, które tutaj widzimy, to są położenia maksimum. I jak wyglądał ten wzór? Wzór był następujący. D, czyli odległości między szczelinami, razy sinus alfa k, zaraz powiem, co to jest, jest równe k razy lambda. Lambda to jest długość fali związanej z elektronami, bo elektrony mają naturę korpuskularno-falową, więc możemy mówić, że to są cząstki, ale możemy mówić też, że z tymi cząstkami jest stowarzyszona fala, o czym mówi tutaj wzór de Broglie'a, który nam tutaj za chwilę się też przyda, ale to później. Więc widzimy tutaj, że jest pewna długość fali tych elektronów i tych elektronów. K to są kolejne liczby całkowite 1, 2, 3 i tak dalej i oznaczają one po prostu kolejne maksima, które tutaj się pojawiają. A co to jest ten sinus alfa k? No alfa k to będą kąty po prostu również dla 1, 2, 3, czyli dla kolejnych wzmocnień, bo jeżeli sobie tutaj popatrzymy, no to jeżeli ja przeprowadzę tą prostą, to ona jest tutaj przeprowadzona na szaro. I teraz widzę, że tutaj wiązka się odgięła pod pewnym kątem i że te maksima są położone pod pewnym kątem i jest to jakiś kąt alfa 1. Tu kolejne maksimum będzie położone o kąt alfa 2. W związku z tym to, że tu są różne odległości, możemy to przełożyć na to, że są różne kąty. W związku z tym tutaj ja napiszę, że jest kąt beta 1, a tutaj jest jakiś kąt beta 2. Jeżeli podstawimy sobie to do wzoru, no to zobaczymy, że dla pierwszego ekranu ja mam taką sytuację, że mam d sinus alfa powiedzmy 1 równa się k jest wtedy 1, więc omijam, więc jest równe jakieś lambda 1. W drugiej sytuacji wiemy, że ta stała d jest taka sama, tak? No bo te wymiary szczeliny są takie same, odległości między szczelinami, ale tu jest inny kąt beta, kąt beta 1, w związku z tym jest inna długość fali. No to już coś wiemy. Wiemy, w jaki sposób sobie przełożyć właśnie wyniki doświadczenia tutaj na długości fali. Natomiast my nie mamy tego przełożyć na długości fali, tylko my mamy to przełożyć na prędkości. Bo tutaj jest powiedziane, pytają się nas o to, o wiązkę elektronów, która z jakąś prędkością się porusza. No i mamy powiedzieć, czy szybsze elektrony były tutaj, czy szybsze elektrony były tutaj. W związku z tym musimy właśnie skorzystać ze wzoru de Broglie'a, który ten wzór łączy cechy falowe i cechy tutaj korpuskularne. Czyli ten wzór de Broglie'a mówi, że z falą, jeżeli mamy cząstki tutaj na przykład elektrony, no to one są falą o pewnej długości fali, ale one są równocześnie cząstkami o pewnym pędzie P. I żeby połączyć długość fali z pędem, no to łączymy to przy pomocy stałej Plancka. I widzimy, że lambda to jest H przez P.
A pęd to jest nic innego jak masa razy prędkość. W związku z tym w ten sposób połączyliśmy sobie długość fali z prędkością i to nas właśnie interesuje. W związku z tym, jeżeli my porównamy sobie te dwa wzory, no to możemy sobie napisać, że d sinus alfa 1 jest równe lambda 1, czyli h, masa elektronów w obu przypadkach jest taka sama, ale jest różna prędkość, więc ja tu napiszę v1. A tu mamy d sinus beta 1 jest równe h przez mv2. I teraz zauważmy, że z doświadczenia widzimy, iż alfa 1 jest mniejszy od beta 1. Tak? Tutaj są mniejsze odległości, więc jest mniejszy kąt, tu są większe odległości, czyli jest większy kąt. Czyli tak, D, wartości D tutaj są takie same, no a mam, że alfa jest mniejszy od beta, w związku z tym sinus alfa 1 jest mniejszy od sinusa beta 1. No i tutaj patrzymy, że jeżeli jest taka sytuacja, że to coś jest mniejsze od tego czegoś, tak, no to ja mogę napisać równie dobrze, że te drugie strony są sobie mniejsze. W związku z tym H MV1 musi być mniejsze od H przez MV2. Jeżeli ja podzielę przez H i podzielę przez M, no to mam, że 1 przez V1 jest mniejsze od 1 przez V2. Jeżeli ja to pomnożę stronami, czyli razy V1 i razy V2, no to jak tu pomnożę przez V1 i V2, to V1 zniknie, zostanie V2. I tutaj jak ja pomnożę przez V1, V2, to tu zostanie V1. W związku z tym z tego widzimy, że V1 jest większe od V2. Czyli wyszło nam, że w tej pierwszej sytuacji elektrony mają większą prędkość niż elektrony w tej drugiej sytuacji i w związku z tym, że jest większa prędkość, to jest mniejszy ten kąt odchylenia, bo ten kąt jest wprost proporcjonalny do długości fali, a długość fali jest odwrotnie proporcjonalna do pędu i prędkości. Czyli jeżeli ten kąt rośnie, tak jak w tym przypadku, stąd tu kąt wzrósł, no to prędkość stąd tu musiała zmaleć. Czyli jeżeli sobie wrócimy do odpowiedzi, no to widzimy, że wiązka elektronów rozpędzonych do większych prędkości utworzyła obraz na ekranie EA. Tak, bo powiedzieliśmy, że tutaj jest V1, tutaj jest V2, takie mieliśmy oznaczenia i pokazaliśmy, że V1 jest większy od V2. Co można uzasadnić przez odwołanie się między innymi do? No i tutaj widzimy, że korzystaliśmy z wzoru de Broglie'a, czyli to jest po prostu poprawna odpowiedź.